Za michę soczewicy Najświętszą ofiarę mszy. W związku z tym, co trzeba robić? No właśnie takie triki, z powodu których my jesteśmy tutaj garstką, a uczestników, którzy w tej mszy świętej, w tych rekolekcjach mieli brać udział, nie ma, bo zrobiono to, co zrobiono. Ja nie znam tej korespondencji, którą tam ksiądz, którego z internetu znam, na Sacerdos Hyacinthus, udostępniał. Coś tam się może więcej wyjaśnia, ale to już ja pomimo tego mówi ponad. Na co zwracam czcigodnym wiernym uwagę tutaj, że proszę zwrócić uwagę to, że tutaj w jakimś takim statku jesteśmy. Policzyć nas 10 osób się naliczy, jakoś tak. Więcej, kilka więcej. Jest ta nasza, wasza obecność w pewien sposób dlatego, że oprócz związku z mszą świętą w rycie rzymskim, tradycją katolicką, na pewien sposób wam jest blisko do księdza Michała.
Biskup Neuhäusler, więzień Dachau od 11 lipca 1941 roku. Tego dnia zamordowano w Hamburgu biskupa wietnamskiego.
Bliżej niż innym. Innym być może też jest blisko, ale wolą się w ten bezpośredni obszar nie pchać z prostego powodu. No powie mi, powiemy, co to czapki nie masz, tylko sobie skarpetę założę na głowę. I czasem w skarpecie najcieplej, prawda? Też nieraz założę, nawet pod biret włożyłem polarową. W czym jest rzecz? Że musimy pamiętać, że przez minione pół wieku, a to był czas przygotowany, to nie przyszło tak od hop i zmiana wart. Kościół przekształcił się we wspólnotę ludzi, tak zwany Kościół pielgrzymujący. A Kościół jest walczący. Co to znaczy walczący? To znaczy, że jeżeli ty mnie naciśniesz, to ja działam agere contra, przeciw siłom, a nie poddaję się, nie rezygnuję, nie oddaję pola. Jest pytanie, na czym to agere contra polega.
Biskup Neuhäusler, wspomóż nas.
Bo nie może polegać na tym, że jak ty mnie uderzysz w pysk, to ja ci oddam. Jak mnie oplujesz, to ja ci opluję. Jak mnie robisz krzywdę z nienawiści czy gniewu, to ja ci tym samym odpowiem.
Karmel Krwi Chrystusa w Dachau.
Nie. Ale w walce istnieje przeciwsiła. Na tym polega walka.
Budowa w 1963 roku.
Przechodzi drużyna, składy, osoby z tej strony na tą stronę.
Nasz biskup Neuhäusler, więzień Dachau.
Dzieje się bój na poważnie.
Fundator tego Karmelu, gdzie doszło do profanacji Eucharystii.
Ale dzieje się ze względu na to, że ten, przeciwko któremu toczy się walka, a zwalczany w tym świecie, Bóg ma w tym świecie wrogów. Tych, którzy nie chcą wiarą odpowiedzieć na objawienie.